Nie. O, ostry, co, co ty robisz w ostatnie godziny, kiedy można kupić naszą płytę na friendster kropka p l?
Ostry!
Słuchajcie, chciałem powiedzieć, że w tych kubkach nawet kranuła smakuje dobrze.
Serio?
Tak!
No nalej mi trochę.
No już nie mam nic, już nie mam nic, ale widzowie, najważniejsza informacja za kilka godzin, bo dzisiaj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć tylko i wyłącznie można kupić box exclusive, płytę, kubek, wóz kartonowy, naklejki, koszulki właśnie, o, bluzy, wszystko tylko i wyłącznie dzisiaj do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć.
I ja
Jeżeli teraz nie kupicie, to nie kupicie już nigdy, bo one znikną i nigdy więcej nie wrócą na sklep.
Realnie za kilka godzin, tak jak z tej wody już nie ma nic, to tych rzeczy też już nie będzie nic, więc y, ostatnia chwila, żeby namówić rodziców, żebyście weszli, bo tego już nie będzie.
Dokładnie tak, widzowie, a to jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że to jest nasza pierwsza płyta oficjalna, już więcej jej nie będzie.
Ej. To ja też zamawiam jedno.
Ale k***a, tak serio teraz mówię. Serio, jej już jakby nigdy nie będzie. To jest pierwszy i ostatni raz, kiedy wydajemy na naszą płytę.
Dobra, ale tak, dasz nam tą płytę, czy musimy sobie sami też zamówić?
Musicie sobie też kupić.
Ja kupuję.
Ja biorę boksa. Ja, a ja już kupiłem.
Ja kupuję trzy boksy i sprzedam je kiedyś za trzy tysiące złotych na pewno.
Ale to jest akurat dobry biznes, to jest dobry biznes.
No, no, no.
To ja kupię cztery.
Dobra, wpadajcie na friendster kropka p l, serio, ostatnie godziny, dwudziesta dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, kończymy sprzedaż, zamykamy sklep i nie będzie już.
To jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Tak. Robiliśmy długo sprzedaży i to jest koniec, oficjalny koniec sprzedaży! Więc musisz wejść i kupić teraz, bo nie będziesz mógł kupić, rozumiesz? Kur... Aaaa, i teraz będzie taki dłuższy końcówka, nie tak wtedy. Aaaa,
Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała. Jak ta lala, jak, jak ta lala. Nie ma drugiej.